Witajcie, to ja, Marek Kozłowski. Właśnie dzisiaj polowałem na krowy w lesie, bo <clears throat> krowy są leśnymi zwierzętami. Żadnej krowy dzisiaj mi się nie udało upolować, ale i tak Patrycja będzie zadowolona. A czemu? Bo znalazłem grzyba. Patrzcie na niego. Nie, to nie tak. O, patrzcie, jaki śliczny. Patrycja będzie zadowolona. Patrycja lubi takie podłużne rzeczy. Śliczniutki, mniam, mniam. To jest jakiś smardz. To są grzyby wymarłe. Przynajmniej u mnie tutaj na Podlasiu. Więc ten jest wyjątkowy. Oczywiście wy i tak powiecie, że to jest atrapa, którą zrobiłem z gąbki i z innych rzeczy. Ale nie, to jest prawdziwy smardz. Smardze są bardzo smaczne. Są smaczniejsze od pieczarek, borowików i trufli. To są najsmaczniejsze grzyby. Przynajmniej takie pamiętam. Jak byłem mały, to było ich pełno, zanim nie wymarły. Ten jest wyjątkowy. Ale wy i tak powiecie, że to nie jest smardz jadalny, tylko jakiś inny. Dobra. A te grzyby tutaj są jakieś niejadalne. Zostawimy go, tego też zostawimy. O, nawet papieżaki są. Patrzcie, tutaj pod tym papierem się ukrywa grzyb. Chcecie go zobaczyć? Zaraz ruszę papieżaka. Albo lepiej nie będę ryzykował. Papieżaków nie można mylić z papieżem. Dobra, starczy tylko.